Witam serdecznie, z tej strony Zaiberx, a to jest kolejna odsłona Vape Heaven. Dzisiaj mamy niedzielę, to znaczy wy macie niedzielę, ja mam piątek. Hmm, paradoksy czasowe. Back to the future. Tak, standard jak to w niedzielę bywa, mamy do przetestowania kolejną jednorazówkę. Tak jak wspomniałem wcześniej, jest to Novo Bar Stick. Już drugi, bo tydzień temu testowaliśmy jednego sticka, który był bardzo fajny, to była cola. sześćset zaciągnięć, dwadzieścia miligramów na mililitr nikotyny, czyli to jest maksimum, jaki może być e, zgodnie z przepisami, z tego co pamiętam. E, smak kiwi, passion, passion fruit, guava. Kiwi pasjonujący owoc guawy. O, ciekawe połączenie, powiem szczerze, nie miałem jeszcze okazji przetestować takiego miksu. E, tym bardziej w jednorazówkach. Tak. O kurde, ale jebitny napis smok. Wcześniejsze nie miało takiego czegoś, z tego co pamiętam. To było chyba tylko przezroczyste opakowanie. No ale tutaj to się rzuca. To nie jest lokowanie produktu, oczywiście materiały nie są sponsorowane. Niestety. Bardzo ładny, w ogóle kolor mi się podoba. Górna, dolna uszczelka. O ja! Ale intensywny zapach. Kiwi. Ewidentnie kiwi. Sztos. Powiem szczerze, sztosowy zapach. Mm. Dobra. Chwilę temu testowałem wczorajszy longfill, czyli wczorajszy dla Was, wczorajszy dla mnie to dzisiejszy. Zaczynam się gubić w tym wszystkim. <laughs> Tak. Longfill, czyli Easy Peasy Cola. <clears throat> Dobra. Jestem mega ciekawy. Fenomen. Ja pierdzielę, pierwsze wrażenie jest fenomenalne. Dobra, sześć, kończymy temat. Do zobaczenia za tydzień. <laughs> Nie, no żartuję oczywiście. Powiem tak, dla mnie sztos. To jest drugi tak przyjemny, jednorazowy papieros od czasu Aroma Kinga Energy Drinka. Fenomenalny smak. Mm. Druzgoczące pierwsze po prostu wrażenie robi. Guava połączona z kiwi. Daje fenomenalny miks. To jest po prostu wybuchowa mieszanka.
Mm. Kurde, takich miksów to nawet Panoramix w swoim kociołku nie kręcił. Ależ to. No, po prostu mistrzostwo świata dla mnie. Mm. No tak, tak jak wspomniałem, drugi tak fenomenalny smak. I smok. Ja uwielbiam smoki, więc trochę ocena mogłaby być, <clears throat> jak to się mówi, niesubiektywna, ale w tym przypadku staram się jak najbardziej subiektywnie podejść i powiem szczerze, ten smoczek dla mnie wchodzi jak słowo Boże. Ale tak ewidentnie, chyba w święta nie powinienem takich sformułowań używać. Nieważne. <clears throat> Ja. Ale sztos. Jeżeli ktoś nie miał okazji przetestowania, naprawdę polecam. <clears throat> Co do tego samego smaku. Jak to na jednorazówki przystało, jest bardzo intensywny. Nie jest przesłodzony, więc bardzo fajnie. Aczkolwiek pomimo faktu, że to jest kiwi i guava, to ta słodycz tej guawy może gdzieś zostawać. I to jest fajne. To jest bardzo przyjemne. <clears throat> Smak oczywiście standardowo jest to pełna paleta smakowa, zero chemicznego posmaku. Mm. Dla mnie istna petarda. Fenomenalnie wchodzi. <clears throat> Co do jednorazówek. Eee, to była ostatnia jednorazówka, którą mam obecnie na stanie. Więc powiem szczerze, nie mam zielonego pojęcia, co będzie w przyszłym tygodniu. Będę musiał odwiedzić któryś sklep <clears throat> internetowy, bo nie będzie mi się chciało po mieście łazić. I nie wiem. Nie mam pojęcia, co wjedzie na salony. Na pewno coś nowego, czyli standardowo, żebyśmy mogli przetestować. Ale co? Nie mam pojęcia. Ostatnio znajomy mi polecał jakiegoś Aroma Kinga. Też podobno bardzo fajne. W ogóle fenomenalny design miał, bo oczywiście standardowo pałka klasyczna, ale tu jakaś grafika była. Okej. Nie to, że to ma jakiś wpływ na smak, ale to się liczy, bo tak naprawdę te jednorazówki <clears throat> przez swój design mogą się wyróżnić, bo tak jak można zaobserwować tutaj, to jest klasyczne, e, klasyczne opakowanie tego mm, jednorazowego papierosa, który już jest chyba w takim standardowym użyciu przez większość firm. Prawdopodobnie obstawiam, że jakaś dostawa, znaczy <clears throat> dostęp jest większy u producentów tego typu właśnie designu. Nie wiem. Nie mam pojęcia, by trzeba było porozmawiać z kimś, kto siedzi w tym.
Fenomen. Skala szósteczka. Dla mnie to jest ewidentnie sześć, bo to jest naprawdę fenomenalne połączenie, więc grzechem byłoby dać niższą ocenę. Mi smakuje ponad miarę, bym powiedział. Na równi z tym energy drinkiem od Aroma Kinga. Tylko tam było zero nikotyny, tutaj jest dwadzieścia mililitrów na miligramów. Więc e, co mogę powiedzieć ze swojej strony? Dziękuję za oglądanie, zachęcam do oglądania kolejnych odsłon. Jutro będzie odcinek specjalny, czyli międzytygodniówka, która pojawi się na początku tygodnia. Okej, jakaś logika w tym jest. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania, wspierania kanału. Link będzie oczywiście w opisie. Zachęcam do donatowania. E, wiadomo, to oczywiście przyspieszy rozwój kanału, ale i bez tego cieszę się, że jesteście. Niech stracę. E, tak. Głupi żart. Ach. trzysta subskrypcji wjechało na salony, więc jestem mega zadowolony. Kanał się niesamowicie szybko e, rozrósł. Plus oczywiście wszystkie tabele, jeżeli chodzi o wykresy YouTube'owe, są na zielono, czyli są na plusie, na dużym plusie nawet bym powiedział. Ciekawe, czy uda się w przyszłym roku osiągnąć próg tysiąca subskrypcji. Takie skromne marzenie, taki cel. Prawdopodobnie nie, ale mam taką nadzieję, więc dziękuję za to, że jesteście, dziękuję za wsparcie, za wszystkie komentarze. Mega, naprawdę mega są. I dziękuję, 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 dziękuję. Jeszcze raz dziękuję Wam za to. Tak, pozdrawiam, trzymajcie się, niech vape zawsze będzie z Wami. Elo!